Cześć, z tej strony TreborJohn i dzisiaj będzie pierwszy odcinek z Minecrafta z moim kolegą Szymonem. Przywitaj się, Szymon.
Siemano, siemano.
No to jest Szymon i dzisiaj będziemy grać w taką grę na Minecrafcie, może Fireball Fight, znacie może, więc zaczynamy. Dobra, to jest pierwsza runda z 5 i ten, kto będzie miał najwięcej punktów, w sensie kto najwięcej wygra rund, ten wygrywa.
A i zostawcie suba i lajka na kanale TreborJohn i może mój kolega podeśle link do mojego kanału.
No, może to zrobię. Chyba zrobię.
Ja ogólnie zezwalam.
Dobra, to dzięki, Szymek.
You happy.
Szymonek czasem lubi się powygłupiać, więc jak coś, nie zwracajcie uwagi. I też nie zwracajcie uwagi na mój głos, bo jestem trochę przeziębiony.
No dzisiaj go nie było w szkole.
Tak. Więc jak na przykład kalsznę tam raz, to was przepraszam, widzowie.
I smutno mi było.
<laughs> I smutno mi było. No bo sam siedział w ławce dziś.
Na Polaku, na matmie, słuchajcie.
No.
Na tym, na Engliszu nie był, obok mnie nie siedział.
Nie. XD TNT postawiłem zamiast Fireballa. Wystrzelić.
Byłem smutny dzisiaj. A w ogóle nasza pani dzisiaj nas przesadzała na Polaku.
No, Szymek.
Możecie nie wiedzieć.
No, widzowie nie chodzą chyba z nami do szkoły, albo ktoś chodzi. <clears throat>
Nie powiemy dokładnego adresu, ale któraś SP4 jakoś. W mieście jakim nie powiemy.
Tak. Mhm.
Zaczyna się, powiemy pierwszą literę na Z. Z z kropką. I dalej nie mówimy.
No jest... A jest dużo takich miast w Polsce.
No mega.
Ej, co jest?
Na przykład ten Żuromin jakiś chyba jest takie miasto w Polsce.
Ej, widzowie mogą potwierdzić. Miałem przed chwilą takiego laga, że jak niby strzeliłem fireballem, to on nie wystrzelił i poleciałem do Voida, ale potem się tepnąłem już tam, gdzie byłem XD. I to było dziwne.
I dlatego przez to straciłem fireballka jednego, no super.
TreborJohn. <laughs>
Dobra, jest to druga runda. Jest 1-0. Znaczy 0-1 dla mnie.
A i w ogóle, TreborJohn, jeśli wbijecie u niego 1000 subskrypcji, będzie live.
Tak, będzie live. Nie wiem, tak po prostu będzie live, może z Szymonem właśnie.
Bo Janka, znaczy Trebor Johna, twarz w niektórych shortsach mogliście już widzieć.
No dobra, nazywam się Janek. Nazywam się Janek i tyle.
A ja Szymon.
No to na początku <laughs> nawet powiedziałem.
No taki jeden ogólnie Wojtek z naszej klasy przezywa go od Janusz.
No i to jest trochę niemiłe.
No bo Janusz to jest w ogóle 3 razy inne imię, co nie?
No, tak jakby. Ej, jak ty tutaj się budujesz, to...
Ogólnie pierwsze 3 litery, prawda, pierwsze 3 litery, prawda, Jan, ale reszta jest usz, a Janek nie ma dalej, co nie?
No tak.
W ogóle dzisiaj na polskim mieliśmy te takie zdania o Janek,
No było takie, bo ja odrabiałem lekcję, no to było.
takie ligoty. Oh happy, oh happy.
Ej. W bloku się. Ej, zlagowałem się w bloku, co jest? Teraz jest trzecia runda, Szymek.
W ogóle taka sama mapa jest.
Ej, no. Taka sama. Szymon się znowu zlagował.
I sobie napiszcie w komentarzach w ogóle, jak wam minął dzień w szkole.
No.
Bo mi dobrze.
A mi nie, bo ja mnie nie było.
W ogóle u nas smutno było, bo nie mamy, nie mieli. Ale jutro fajnie, bo jutro mamy o której? Pierwszy WF.
Ale ja jutro nie będę ćwiczył prawdopodobnie.
Właśnie, a popatrzysz?
Znaczy nie, ja przyjadę na 8:55. Bo po co ja będę...
Jak to?
No bo po co będę jechał na 8, jak mogę przyjechać na 8:55. O ty, jak mnie zaszedł. Ej, w ogóle jak nas wywaliło obydwu. Ja poleciałem gdzieś tam do kosmosu, a ty poleciałeś do Wojta. W sumie polecieliśmy w tym samym kierunku.
A i widzowie, przepraszam, bo nagrywaliśmy film z Forzy, co nie? I ja go jeszcze nie pomontowałem, bo no niestety, wiem, tylko się błagam, nie śmiejcie w komentarzach, nie umiem używać CapCuta ogólnie, więc no znaczy CapCuta umiem używać, ale nie na komputer, bo na komputer to jest dla mnie w ogóle inna ta bajka, bo nie umiem używać dosłownie, więc błagam, nie śmiejcie się w komentarzach, bo każdy no czegoś może nie umieć, a coś umieć.
No, tak. Dobra, to jest czwarta runda. Jest 3-0. Chyba. Tak, 3-0. Więc Szymon, ty i tak już nie wygrasz, bo jeszcze dwie rundy. No to już nie wygrasz.
A skąd wiesz?
A co, chcesz jeszcze 3?
Ale chłopie, zostały jeszcze trzy, jedna runda chyba.
No ale patrz, no ta, jeszcze jedna. Ale jak ja mam 3, a ty byś wygrał dwa razy, no to 3, a 2 to co jest większe?
No tak, ale zawsze jedna wygrana, chociaż w kieszeni.
Znaczy, no tak. Jeśli o to chodzi, no to tak. Okej, jest ostatnia runda.
O, moja ulubiona mapa jest.
Tak? To jest ulubiona twoja mapa?
Tak. Widzowie, ogólnie smutno, bo niestety Microsoft ze swojego sklepu niestety dzisiaj usunął Painta 3D.
Serio? Ty, no nawet ja o tym nie wiem.
Jest 4 listopada dzisiaj.
No.
To dzisiaj Microsoft usunął Painta 3D. Nie można pobierać już tych aktualizacji na Painta. A jeśli go nie masz, nie możesz go już pobrać.
A ty Fireballa masz, okej.
Bo ja mam.
Ja też chyba mam. Na pewno moja mama na komputerze ma.
No więc widzowie, no trochę smutno, nie?
No bo zawsze, no było można sobie pomalować, fajnie.
Bo fajne, nie wiem, pomalować jakieś te skibidi projekty dziwne wkleić.
O, ten z tymi skibidi toiletami.
Nie? Ja...
Ale ci łóżko zabudowałem.
What is fine, when
No i dobra widzowie, jest 5-0.
Dobra, widzowie.
To się prawie nigdy nie zdarzało u mnie.
No ale, ojej. No ale jest 5-0.
Będziemy chyba musieli kończyć już odcinek.
No tak, bo jeszcze dzisiaj będziemy nagrywać z Robloxa, z Evade'a. Więc...
Wpływowej
No tak, za Dusty Tripa to Szymon będzie nagrywał. Czekajcie, ja sobie tylko tutaj czat wyłączę. Z Dusty Tripa to Szymon będzie nagrywał. Chyba. Znaczy tak, no Szymon będzie nagrywał. A na razie to ja się z wami żegnam, więc nara.
Ja też nara.